W dzisiejszym menu bezzbożowe puchy z mięchem i podrobami od wiejskiej zagrody dla psiaków. Numer jeden. Mięsna uczta dla szczeniąt w składzie wołowina, indyk, wieprzowina i jabłko. Kolejny smak dla szczeniąt to rybna uczta z łososiem, czerniakiem, dorszem i algami morskimi. Dla psów dorosłych dorsz z indykiem, marchewką, algami i olejem z łososia. Rybna uczta dla dorosłego rybnego konesera z pstrągiem, dorszem, czerniakiem i łososiem. Dla wybrednych psiaków smak kaczka z gruszką. I najbardziej popularny hit indyk z jagnięciną, który podbił wiele psich serc. W składzie mięso i podroby z indyka i jagnięciny. Dzisiejsze menu zamykamy delikatnym smakiem regionalnych produktów z królika i indyka dla małych, średnich i dużych psów. Pozdrawiamy i zapraszamy serdecznie. Centrum Pupil kropka p l.